Miau. Miau. Wczas. Jaśnie pani Kleopatra na wczasach. Nażarliśmy się, napiliśmy. To teraz toaleta i zbijanie bąków. Ładnie, mamusia, ładnie. Ładnie. No, mamusia, tak, to. Kleopatra. Kleopatra zasuwa. Kochani, tak wygląda poranna toaleta królowej Kleopatry. O. Mama już najedzona, napita, wymyta. No ale kochani, mamusia tam się czyści dalej. A tu już taki nastolatek, powiedziałbym, w waszym wieku chyba, jak na kota, no bo parę miesięcy temu to jeszcze było tak prawie połowa tego. No to nie, to może gimnazjum. Jakoś takoś. No, wcinamy, wcinamy. Hopa, hopa. No i tak tu się u nas żyje, proszę Państwa, między nami i kotami. <laughs> Hehe.